Siemanko, tu Kamilion, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek z Q and A Z Z P, czyli Wy zadajecie pytania na temat Z Z P w Holandii, a ja odpowiadam. Bardzo chciałem Wam tutaj podziękować za wszystkie reakcje, za komentarze pod ostatnim filmikiem, ponieważ dzisiejszy filmik jest stworzony w pełni z samych pytań z, z ostatniego filmika. Także nie musiałem korzystać ze jeszcze starszych pytań, chociaż one też przyjdą, na wszystko jest czas. A my co? E, zaczynamy ten odcinek, więc lecimy z tym. Na samym początku, dla tych, którzy nie wiedzą, Z Z P to w takim prostym tłumaczeniu samozatrudnienie, czyli firma jednoosobowa. Ja mam tutaj wszystkie pytania, ale też będą one się wyświetlać na ekranie. Pierwsze pytanie zadali gotowanie w N L. Okej, to czyli Z Z P jest formą samozatrudnienia tylko dla jednej osoby, tak? No i tutaj, e, sama nazwa Z Z P może być myląca, ponieważ w wolnym tłumaczeniu, e, jest to pracujący bez personelu. Aczkolwiek można nająć, e, pracowników. E, na przykład w budowlance u mnie to wygląda tak, że jeżeli chciałbym sobie nająć dwóch ekstra pracowników, e, muszę mieć, e, V C A full, czyli muszę znać się na zasadach bezpieczeństwa pracy, e, muszę mieć to w jednym paluszku. Jeżeli będę miał na to certyfikat, mogę nająć sobie dwóch pracowników. I tutaj, e, cała przygoda się nie kończy, ponieważ do tego możemy, e, jeżeli rozwinąć swoją firmę, e, do B-Drive, czyli do B V-ki. E, chodzi tutaj o to, że na początku nie wiemy, czy nasza firma urośnie, czy nasz patent, e, sprawdzi się na rynku. No i najzwyczajniej na świecie zaczynamy od Z Z P, sami pracujemy na swój sukces, potem zatrudnimy pracowników. Później, kiedy chcemy stać się prawdziwym pracodawcą i rozwijać dalej firmę, e, otwieramy B V-kę. Zamiana Z Z P na B V to jest, e, nic trudnego, e, także tak to wygląda. Więc odpowiedź brzmi, można mieć zatrudnionych pracowników pod sobą, pracując na Z Z P. Kolejne pytanie zadał pan Andrzej Wodyński. Gdzie szukać Z Z P R-ów do pracy? A więc Z Z P R-ów do pracy, e, łatwo szukać na zwykłych portalach ogłoszeniowych, e, czy to może być nawet Facebook, czy to jest Niedziela N L, Wiatrak N L. Można samemu wystawić ogłoszenie, że na przykład potrzebny jest, e, Z Z P R do pracy lub, e, potrzebny jest Z Z P R do wykonania jakiegoś zlecenia, e, lub właśnie na tych samych portalach, e, szukać ogłoszeń od samych Z Z P R-ów, którzy się ogłaszają, że mogą wykonać zlecenie, że poszukują pracy. No i też są, e, takie portale internetowe jak werkspot kropka N L i tam właśnie możemy się zarejestrować jako Z Z P R, jako fakman, gościu, który wykonuje jakąś tam dziedzinę pracy w budowlance. I możemy też się zarejestrować jako zleceniodawca, czyli na przykład dach nam przecieka, potrzebujemy jakiś tynk zrobić na ścianie, bo na przykład grzyb zszedł i tynk musieliśmy skuć i teraz trzeba nowy tynk położyć, czy potrzeba kogoś, kto wymieni nam okna. Także na takich stronach jak werk kropka, przepraszam, werkspot kropka N L właśnie tam możemy szukać Z Z P R-ów. No i tak jak mówiłem, wszystkie portale ogłoszeniowe. A teraz pytania od pana Tomasza Kukułki. Pan Tomasz Kukułka zadał osiem pytań. Jestem mega wdzięczny za te pytania, ponieważ wydaje mi się, że odpowiedź na nie może wielu początkującym Z Z P R-om lub osobom, które myślą o tym, żeby zacząć właśnie Z Z P, może pomóc. Także to są super pytania. Bardzo panu dziękuję. Jest ich osiem. No i zaczynamy od pierwszego pytania. Czy potrzebny jest meldunek, czy adres korespondencyjny? Słyszałem, że trudno jest dostać meldunek od właściciela mieszkania, ponieważ on z tego ma więcej roboty, jak ktoś będzie chciał zmienić mieszkanie później. Więc jeżeli na przykład wynajmujemy mieszkanie od jakichś Polaków, od jakichś Turków, Marokańców, gdzie oni robią jakieś szemrane interesy, nie chcą was za, zarejestrować, zameldować w urzędzie, to ja osobiście bym odmawiał czegoś takiego. Jeżeli pójdziecie do normalnego maklera i tam też będziecie musieli możliwe, że więcej zapłacić za pierwszym razem. Nie wiem, jak wygląda różnica cenowa mieszkania, tak wynajmować na dziko, a od maklera. Aczkolwiek nie ma większego problemu, a jeżeli chodzi o adres, to lepiej, jeżeli mamy holenderski, ale nie jest on potrzebny. Możemy mieć też adres w kraju, w którym jesteśmy zameldowani, czyli na przykład Polska. Tylko w tym tutaj jest troszkę więcej patyczkowania, ponieważ musimy udowodnić, że ten adres jest nasz, mieć jakiś wyciąg z banku lub potwierdzenie tam z gminy, z miasta, że jesteśmy za, e, zarejestrowani, e, lub możemy to właśnie w, w taki sposób jakiś inny udowodnić to, że ten adres, który my mamy w Polsce, jest prawdziwy. No i jeżeli to zrobimy, to możemy się umówić z K V K w Izbie Handlowej na otwarcie firmy tylko telefonicznie, ponieważ rejestracja online jest zarezerwowana tylko dla bewonerów Holandii, tylko, czyli dla tych, którzy mieszkają i mają meldunek tutaj w Holandii. Ale odpowiedź jest taka, że meldunku nie trzeba holenderskiego, żeby otworzyć Z Z P. Pytanie numer dwa.
Niektórzy oprócz V C A wymagają G P I. Co to? A więc e, często jeżeli e, wchodzimy na budowę w pierwszy dzień, mamy takie zebranie i przez pół godziny lub czasami nawet trwa to godzinę, e, omawiamy, co można, że trzeba, czego nie można, że trzeba mieć helmety na głowie, że nie można chodzić pod dźwigiem, że nie można to, że nie można tamto. No i G P I to jest zbiór takich wszystkich ogólnikowych informacji, jak się poruszać na właśnie dużych budowach, w portach. No i jeżeli mamy takie G P I, to nie potrzebujemy takiego przeszkolenia w pierwszy dzień, ponieważ oni wiedzą, że my znamy się na bezpieczeństwie nie tylko samej pracy, ale i poruszania się po takich właśnie większych budowach. No i e, zauważyłem, że coraz częściej na większych projektach G P I jest wymagane. Tutaj chciałem dodać, że wielu pracodawców może to załatwić. E, nie jest to większy problem, nawet z własnego doświadczenia jeden pracodawca e, powiedział mi, że on mi to po prostu załatwi, zrobi tylko czy chce. Także, ale ja bym polecał zrobić to, mieć dla własnego bezpieczeństwa tą wiedzę. Pytanie numer trzy. Z jakiego ubezpieczenia firmy korzystasz? Ja korzystam w, z firmy zekur kropka n l i płacę miesięcznie dwadzieścia jeden pięćdziesiąt trzy. Także tak to wygląda. Pytanie kolejne, pytanie numer cztery. Jakie warunki trzeba spełnić, aby wynająć mieszkanie? A więc nie ma tutaj za dużo jakichś wielkich wymagań. Oczywiście musicie posiadać jakiś dowód osobisty, paszport, żeby wiedzieli, kim wy jesteście. No i od pracodawcy potrzebny będzie Wam zaświadczenie o dochodach. To jest ważne, ponieważ oni muszą mieć gwarancję tego, że jesteście wypłacalni, będziecie płacić za mieszkanie. Także z takich rzeczy, które trzeba spełnić, żeby mieć właśnie, żeby móc wynająć mieszkanie, no to mieć udokumentowane dochody i czasami mogą też się zapytać na przykład Was o solarisy z ostatnich trzech miesięcy, żeby zobaczyć, czy Wy macie tą płynność dochodów. No i nie powinno być większego problemu. Pytanie numer pięć. Pan Tomasz pyta, jak wyglądał Twój pierwszy miesiąc z Z Z P? Mój pierwszy miesiąc nie różnił się tak bardzo od poprzedniego miesiąca, zanim zacząłem Z Z P. E, ogólnie zacząłem Z Z P przy pracy na pomidorach. E, tam pracowałem, e, zacząłem od zwykłych, prostych prac, później powiedzmy, że awansowałem e, na dryera, czyli obkręcałem e, same czubki pomidorów wokół sznurków, na elektrokarze jeździłem na jakieś dwa i pół do trzech metra nad, nad ziemią. No i e, zauważyłem, że Turki, Marokańcy, niektórzy Polacy e, gdzieś tam jakieś dochodzą słuchy, że zarabiają dużo więcej przy tej samej pracy. No i usłyszałem o Z Z P. Nie wiedziałem praktycznie, o co chodzi, co to jest Z Z P.
No, ale zacząłem się dowiadywać, zacząłem robić takie własne wywiady. Oczywiście wszyscy mi odradzali, że nie, że to się nie opłaca, że cię balasting zje i tak dalej, bla bla bla. No ale jednak postanowiłem rzucić się na głęboką wodę i, i stwierdziłem, że też chcę takie coś zrobić. Pogadałem ze swoim pracodawcą, on powiedział, że może pojechać ze mną do K V K, do Izby Handlowej i pomóc mi otworzyć e, taką firmę. No i pojechałem, otworzyłem, wróciłem i następny tydzień już pracowałem jako Z Z P, wykonywałem dokładnie tą samą pracę, e, tylko że za lepsze pieniądze. No i, i taka była różnica. Także wiele się nie zmieniło, no i dopiero później zacząłem się rozwijać, kiedy z szklarni przeszedłem na budowlankę, kiedy zacząłem rozwijać się i tak dalej, i tak dalej. Myśleć o jakichś narzędziach, myśleć o transporcie i, i tym wszystkim. Także początek mój był bardzo, bardzo prosty, e, aczkolwiek e, miałem pewną drogę, ponieważ wiedziałem, że tam pracuję, teraz będę pracował dalej tam, tylko że na innych warunkach. Także tak to wyglądało. Pytanie numer sześć od pana Tomasza. Czy jak pracujemy dla agencji, musimy im dostarczać godziny podpisane przez majstra kierownika? Jak to się w ogóle odbywa? Czy fakturę też musimy wystawiać, czy zajmuje się tym biuro? E, ogólnie wygląda to tak, że na budowie, e, praktycznie na każdej, której ja byłem, trzeba było wypełniać godzinki. Mamy takie formularze zawsze od zleceniodawcy, wypełniamy, dajemy je kierownikowi budowy, on daje podpis, robi sobie zdjęcie, wysyła do biura, my robimy zdjęcie, wysyłamy do swojego zleceniodawcy i tak to się zazwyczaj odbywa. Na przykład jak pracowałem na szklarni, to e, szklarniarz, e, właściciel szklarni, e, który on, on wysyłał godziny wszystkie do biura, e, do agencji, która mi, mi zlecała tą pracę i oni już mieli wszystko. Także e, fakturę tylko trzeba było wystawić i a propos faktury, to tak fakturę e, to jest nasz obowiązek jako Z Z P R-ów, ponieważ Ty jesteś firmą i to Ty wystawiasz swoje faktury i to jest w zakresie właśnie Twoich obowiązków. Wtedy wiesz, że, że masz wszystko dopięte, wiesz, ile przepracowałeś godzin, wiesz, ile zrobiłeś pracy, wiesz, jaką fakturę masz wystawić, no i oni później mają tylko to zapłacić. Pytanie numer siedem. Jak wygląda faktura? No tu nie ma wielkiej tajemnicy, e, mogę Wam pokazać, więc faktura wygląda tak. Jest, tutaj zakryję pewne dane osobowe, oczywiście RODO, ale wygląda faktura w ten sposób, są pewne rzeczy, które muszą być na tym, na niej zamieszczone. Wzory faktur też możecie sobie zobaczyć na internecie, dokładny opis, co musi się tam zawierać. A my co? Przechodzimy do następnego pytania. Numer osiem. Ostatnie pytanie na dzisiaj. Jeszcze raz bardzo chcę podziękować wszystkim, którzy zadali pytania. E, tutaj ostatnie pytanie od pana Tomasza. Czy wszystkie agencje pracy odprowadzają za nas B T W, jeśli pracujemy w branży budowlanej? W branży budowlanej odprowadzają za nas B T W, to jest taki przepis z tego, co mi mówił mój księgowy, więc w żadnej pracy, do której idę, nawet jeżeli chodzi o budowlankę, nie pytam się, jak wystawiać faktur, bo wiem, że faktury muszą być bez B T W, oni muszą się tym zająć, ale jeżeli na przykład chodzi o inne sektory, tak jak Agralisz, gdzie pracowałem na szklarni, to dostawałem z każdym tygodniem dwadzieścia jeden procent ekstra, a po trzech miesiącach, czyli kwartalnie, musiałem to zwracać do balastingu, co jest, mi się wydaje, bardziej uciążliwe. System, który jest w budowlance, jest moim zdaniem lepszy, ponieważ jest lepszy. No i na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam Was serdecznie do zadawania kolejnych pytań. Będę się starał, jeżeli nie będzie za dużo tutaj pytań, będę się starał odpowiadać też na stare komentarze. No i serdecznie Was pozdrawiam. Zapraszam do subskrypcji po więcej materiałów. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Elo!